Domki, choinki, bombki, postaci z bajek i to wszystko z ciasta piernikowego. Takich wypieków nie powstydziłaby się najsłynniejsza cukiernia świata, Ritz w Paryżu. A tak naprawdę takie słodkie cuda można było zobaczyć i posmakować w szkole podstawowej numer czterdzieści jeden.
Święta tuż, tuż, a więc tradycyjnie jak każdego roku to już dziewiąty powiatowy nasz konkurs. Istotą tego konkursu jest przede wszystkim integracja. Integracja, ale oczywiście podtrzymywanie tradycji świątecznych i wszystkiego, co jest związane z świątecznym czasem.
Podobno jury przez trzy dni oglądało, smakowało piernikowe słodkości i nie mogło się zdecydować, komu przyznać najwyższe laury w cukiernictwie.
Jury miało bardzo e, trudne zadanie, e, bo z roku na rok coraz piękniejsze prace e, i coraz bardziej pomysłowe. Ale to tylko nas e, tutaj cieszy, ponieważ widać, że to jest praca wspólna też, bo ideą tego konkursu jest też e, spędzanie wspólnie czasu z rodziną. Także prace piękne, dlatego tylu nagrodzonych tutaj laureatów mamy.
Swoje słodkie wypieki z radością pokazały nam Maja i Otylia.
E, Moja praca powstawała z takiego ciasta, które mama umie sama robić.
A moja praca powstała przez po prostu internet, bo nie m- mogłyśmy wymyślić projektu. Chciałyśmy domek, ale nagle szukamy, a patrzymy, a tam jest wieniec. To stwierdziłyśmy, że zrobimy wieniec y, różowo-niebieski.
Wyroby cukiernicze nie tylko przyciągały zapachem, ale także kolorowymi ozdobami.
Tytułem naszego konkursu jest też, że hobby czy praca, tak? Czy zostań cukiernikiem na święta. Przy okazji tutaj wręczenia nagród organizujemy warsztaty zdobienia pierników przy współpracy z Zespołem Szkół Żeromskiego. Tutaj mamy organizowane warsztaty zdobienia. Dzieci dowiadują się, jak można zrobić ten wspaniały, idealny lukier i zdobimy wspólnie pierniki.